Wybitny fizyk, inżynier, automatyk, informatyk, profesor i wieloletni wykładowca Politechniki Śląskiej w Gliwicach o ponad sześćdziesięcioletnim dorobku naukowym.
Przede wszystkim żyje w informatyce. Myślę, że polska informatyka wyglądałaby inaczej, gdyby nie on był jednym z tych, którzy ją kształtowali. I to taką całą drogę poprzez elektrotechnikę, przez teorię regulacji, automatykę doszedł do informatyki.
Stefan Węgrzyn urodził się dwudziestego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku w Krakowie w rodzinie Jana, inżyniera górniczego i nafciarza, oraz Marii, nauczycielki. Rodzina szybko przeniosła się do Borysławia, gdzie ojciec kierował kopalnią ropy naftowej. Tutaj Stefan rozpoczął naukę w prywatnym koedukacyjnym gimnazjum imienia Kazimierza Wielkiego. Zainteresował się matematyką, przyrodą i fizyką. Po wybuchu drugiej wojny światowej miasto początkowo okupowali Sowieci. Mimo trudności bytowych Stefan kontynuował naukę w oficjalnej dziesięcioletniej szkole średniej, ucząc się dodatkowo języków rosyjskiego, francuskiego i niemieckiego. Pasjonowały go szachy. Podczas okupacji niemieckiej władze zakazały nauki. Uczniowie poszli do pracy. Stefan jako robotnik trafił do kopalni ropy naftowej. Równolegle uczył się na tajnych kompletach i w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim zdał maturę. Wstąpił do Armii Krajowej. Pod pseudonimem Sak pełnił rolę łącznika kuriera, przenoszącego rozkazy i broń, kolportera podziemnych wydawnictw, prowadził też nasłuch radiowy i montował urządzenia radiowe. Po wojnie odznaczony został Krzyżem Armii Krajowej. Rok później, po wkroczeniu Armii Sowieckiej, rozpoczął we Lwowie wymarzone studia na Wydziale Elektrycznym Instytutu Politechnicznego. Po roku przeniósł się do Krakowa, a potem do Gliwic.
Kadry nauczającej nie było zbyt dużo mhm. i w związku z tym profesorowie bardzo chętnie angażowali do pracy jako asystentów no, tych studentów, na których jakoś tak zwrócili uwagę i uważali, że można im powierzyć prowadzenie takich zajęć pomocniczych ze studentami. Ja taką propozycję otrzymałem właśnie jeszcze będąc studentem Politechniki Śląskiej w Krakowie, która się wtedy mieściła w murach Akademii Górniczo-Hutniczej, i to była praca w Katedrze Elektrotechniki u profesora Gintera, który mi ją zaproponował. Także przyjeżdżając do Gliwic byłem jako student, ale jednocześnie i pracownik.
Tu, w nowo powstałej Politechnice Śląskiej, ukończył studia magisterskie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, a dwa lata później z wyróżnieniem obronił doktorat z nauk technicznych pod opieką profesora Stanisława Fryzego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku podczas pobytu we Francji, gdy nie uznano mu polskiego dyplomu, obronił w Tuluzie, również z wyróżnieniem, doktorat z nauk fizycznych.
Muszę powiedzieć tak otwarcie, że jak chodzi o tą automatyzację, to jako dyscyplina naukowa ona po wojnie nie była reprezentowana w programach wyższych szkół technicznych w Polsce.
Polskie wyższe szkoły techniczne no to startowały mniej więcej z tego zakresu, w jakim się znajdowały w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Po powrocie do Polski zatrudniony został w Politechnice Śląskiej na stanowisku profesora nadzwyczajnego, a od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego profesora zwyczajnego. Profesor Stefan Węgrzyn związał się z Wydziałem Elektrycznym, ale w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym przeniósł się na współtworzony przez niego Wydział Automatyki, późniejszy Wydział Automatyki, Elektroniki i Informatyki. Kierował Katedrą Kompleksowych Systemów Sterowania oraz Instytutem Informatyki, a przez szesnaście lat był zastępcą dyrektora do spraw naukowych Instytutu Automatyki Polskiej Akademii Nauk P A N w Warszawie. Mając trzydzieści dziewięć lat, został najmłodszym członkiem korespondentem i członkiem rzeczywistym tej akademii. Współtworzył Zakład Systemów Automatyki Kompleksowej P A N w Gliwicach, późniejszy Instytut Informatyki Teoretycznej i Stosowanej P A N, gdzie pracował trzydzieści osiem lat i kierował nim do roku dwa tysiące szóstego.
Był człowiekiem bardzo szukającym nowych tematów, czy powiedzmy śledzącym, co się dzieje, co jest ważne i wprowadzającym to w życie. Wymuszał zmiany także w nauczaniu, w kształtowaniu programu nauczania, tworzeniu nowych wydziałów czy katedr tutaj. To na pewno taki ślad wycisnął piętno na informatyce.
Wykładał we Francji, Kanadzie i Związku Radzieckim. Jego liczne wyjazdy zagraniczne i międzynarodowe kontakty sprawiły, że znalazł się w kręgu zainteresowania Komunistycznej Służby Bezpieczeństwa i Wywiadu. osiemnaście lat inwigilowano go i namawiano do współpracy. Mimo odmowy, ówczesne władze nie odważyły się zablokować jego pracy akademickiej i naukowej.
Jego wykłady były bardzo lubiane, bardzo interesowały wszystkich. Także w dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku otrzymał złotą kredę dla najlepszego wykładowcy.
Współtworzył i kierował Polskim Towarzystwem Elektrotechniki Teoretycznej i Stosowanej, za co też otrzymał godność członka honorowego. Głównymi zainteresowaniami naukowymi profesora Stefana Węgrzyna były między innymi prace z dynamiki układów elektrycznych, teorii układów automatycznego sterowania, automatyki kompleksowej i teorii stabilności.
Ostatni okres działalności profesora to taka próba wykorzystania metod informatyki do opisu procesu przetwarzania informacji w organizmach żywych, tak zwane systemy rozwijające się. Także ten zakres działalności profesora był niezwykle szeroki.
Napisał łącznie kilkaset artykułów, książek i skryptów, z których podstawy automatyki doczekały się pięciu wydań i tłumaczenia na francuski. Był promotorem sześćdziesięciu prac doktorskich i recenzentem sześciu prac habilitacyjnych. W uznaniu dorobku został między innymi doktorem honoris causa pięciu uczelni we Francji, Kanadzie i Polsce. Wśród odznaczeń państwowych najwyższą godnością był Krzyż Komandorski z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski.
Przyznaję szczerze, że nie bardzo się w całym moim życiu da rozdzielić, gdzie są sprawy prywatne, gdzie są sprawy zawodowe. Robiłem to zawsze, co mnie bardzo interesowało, co mnie pasjonowało. I z tego powodu to tu nie mógłbym powiedzieć, że ja coś dla czegoś poświęcałem. Mogę powiedzieć, że tylko poświęcałem no, całe swoje życie dla tych zagadnień, które mnie pasjonowały, które mnie bardzo interesowały, dla których wydawało mi się, że no, warto jest to życie poświęcić.
Profesor Stefan Węgrzyn zmarł dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące jedenastego roku w Gliwicach.